Słuchaj, co się stało z tym Marcinkiem.
No właśnie, kiedy u niego się skończyło to opowiadanie o...
Sześć lat, sześć siedem lat.
I potem koniec.
Koniec.
I on nie pamięta nic.
Zawsze nic, zero. Bo on tak nie jest tak, że on cię atakuje tą historią, ci opowiada.
Tylko musisz go podebrać.
Musisz go podebrać, tak delikatnie go podejść, ale podaje wszystkie szczegóły tam, wiesz, no wszyściutko, jak na przykład mówił, jak zobaczył swoje ciało tam we krwi, jak miał ten wbity ten nóż, leciał do krainy aniołków.
Mhm. No dobrze, ale poczekaj, bo teraz jedna rzecz mi przyszła do głowy.
Pytałem go, jak jest w krainie aniołków, powiedział, że w porządku.
Jeśli on, dziadek, profesor, rodzice uwrażliwili się na tę historię, usłyszeli to, a co się, Robert, by wydarzyło, gdyby w ogóle to zostało zignorowane przez rodziców, przez otoczenie, że dziecko opowiada coś, dobra, i to jakby znika i tego nie ma i...
Tak. Tak. Nie, to bardzo często w rodzinach jest tak, że dzieci opowiadają, to jest ignorowane. Kimś to jest śmiech.
Pytam o konsekwencje właśnie naszej duchowości, czy reinkarnacji, czy, czy to niesie za sobą jakieś konsekwencje? To, że to jest ignorowane, że my przerywamy pewien łańcuch?
Taka historia jak z Marcinkiem nie pojawia się przypadkowo. Ona miała się pojawić. Dlatego, że ja mam ją mieć w swoich kartach i ją przedstawiać, żeby ludziom pomagać odnaleźć światło.